Stół pełen świątecznych potraw połączył seniorów z gminy Popielów. Członkowie trzech klubów seniora przełamali się opłatkiem na spotkaniu wigilijnym.
Ideą jest taką, żeby wszyscy spotkali się przy wspólnym stole, żeby była okazja do porozmawiania. W każdej wiosce są jednak troszkę inne tradycje, każdy jednak troszeczkę inaczej przyrządza te potrawy, żeby jednak też popróbować coś innego, no i żeby jednak zaangażować tych seniorów, żeby zaktywizować ich.
Członkowie klubów przygotowali różnorodne wigilijne dania.
Co ja przygotowałam? piętnaście litrów barszczu. No ja robię dwanaście potraw, czyli jest karp, jest barszcz, jest karp, jest makówka.
Ja zrobiłam zupę grzybową w domu i kompot zrobiłam, a teraz jej pilnuję, żeby mi się nie przypaliła. U nas grzybowa, żadnych y, krokietów, żadnego barszczu z uszkami, typowa zupa grzybowa. W moim domu na przykład jest y, kakao. I do makówki jemy kakao, a kiedyś nie zrobiłam kakao i to się śmiali moi chłopcy, synowie, że y, mamo, a gdzie jest kakao? Więc teraz wiem, że na pewno kakao musi być.
Wigilia to szczególny czas spotkania z rodziną. Tradycje różnią się w zależności od domów.
Człowiek czuje się taki potrzebny, pokosztować różnych dobrych dań. Ja zawsze mówię, że Boże Narodzenie to jest taki radosny czas, ale i smutny zarazem, bo nigdy nie jesteśmy wszyscy razem.
My się w sumie z seniorami często spotykamy, z Lubień, z Siołkowic i Popielu. Także razem wszyscy trzymamy i jest bardzo tak rodzinnie spędzamy czas i, i wszyscy się znamy.
W styczniu otwarty będzie czwarty klub seniora w Starych Kolniach.
W tej chwili trwają zapisy do klubu, zainteresowanie jest ogromne. Seniorzy z, z, miejsc, z tej miejscowości już nie mogą się wręcz doczekać, kiedy wreszcie e, będą mogli również się spotykać i aktywnie uczestniczyć w takich zajęciach codziennych.
Bardzo dobrze to działa. Mamy bardzo duże zapotrzebowanie na te kluby seniora. Seniorzy bardzo chętnie przychodzą, są aktywizowani, bardzo chętnie się integrują ze środowiskiem, bardzo chętnie tworzą też różne rzeczy dla danej społeczności lokalnej, dla danej miejscowości, w której dany klub funkcjonuje.
Na zbliżające się święta Bożego Narodzenia wszystkim mieszkańcom życzymy dużo zdrowia i radości z tych wyjątkowych chwil spędzonych w gronie najbliższych.